Cześć, witam Was w kolejnym odcinku otwierania kalendarza adwentowego Bakugan. Okej, więc dzisiaj jest 21, więc zajmujemy się okienkiem 21, który znajduje się tutaj. Więc dobra, nie przedłużajmy, bo nie mam czasu. <laughs> Więc otwieramy po prostu. O, to jest takie duże okienko. Okej. Okej. Mamy kolejną bransoletkę. Tak wygląda, jest taka różowa w sumie. I mamy na niej logo Bakugan, logo Bakugan Tigerę prawdopodobnie. Z tyłu mamy te Bakugany. Ale ta mi się również podoba. Ta z Danem mi się chyba tylko nie podobała. A ta i ta poprzednia wygląda w sumie fajnie. Bo ten nadruk jakby mi się podoba. Szkoda, że one nie są rozpinane, bo naprawdę <laughs> nosiłabym sobie. No bo te na rękę mi się nie zmieszczą, ale wyglądają fajnie. Okej, więc to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia jutro.